Gościem Radia Katowice o poranku jest Tomasz Zjawiony, prezes Regionalnej Izby Gospodarczej w Katowicach. Dzień dobry panu.
Witam pana redaktora, witam radiosłuchaczy.
Wie pan, przy okazji każdego takiego kongresu, który odbywa się w Katowicach, bo to jest i Kongres Małych i Średnich Przedsiębiorstw, ale też Europejski Kongres Gospodarczy, pytam, jeśli mam okazję organizatorów, po co to w ogóle jest? Bo to, że przedsiębiorcy przyjadą, podyskutują, spotkają się, zjedzą kolację, wysłuchają kilku wykładów, paneli, wiadomo. Ale co oni z tego wynoszą?
A tu pan redaktor zaznaczył bardzo ważny element, tak faktycznie kluczowy, którym my się kierujemy, bo rzeczywiście Śląsk jest dosyć bogaty, jeśli chodzi o wydarzenia gospodarcze, z czego jesteśmy dumni, bo wszystkie te imprezy, które się odbywają, mają sens. No my jako Regionalna Izba Gospodarcza skupiająca przedsiębiorców i reprezentująca ich interesy, bardzo mocno patrzymy na to, w jaki sposób przedsiębiorcy mogą wyciągnąć przede wszystkim jakieś nowe pomysły, nowe rozwiązania, które pomogą im funkcjonować w tym trudnym świecie. Bo rzeczywiście teraz nie jest łatwy okres dla przedsiębiorców, zmieniają się trochę priorytety tych problemów, które przedsiębiorcy spotykają na swojej drodze, bo nagle z pierwszego miejsca spadły uwarunkowania prawne i stabilność prawa na rzecz kosztów funkcjonowania działalności gospodarczej, co pokazuje, że ten twór też jest żywy i my musimy rozmawiać o wszystkich problemach, które przedsiębiorcy spotykają, nie po to, żeby omawiać je sobie i przepraszam za takie potoczne stwierdzenie, tak tłuc pianę, ale po to, żeby pokazywać drogi i rozwiązania, które mogą pomóc podejmować w tych procesach, w tych decyzjach, które przedsiębiorcy mają dziesiątek, setek czy tysiące w ciągu dnia do podjęcia, żeby wybierać te najlepsze drogi. I właśnie po to są zapraszani eksperci z całego świata. Mamy gości blisko z 30 krajów, ekspertów międzynarodowych, ekspertów z rynku polskiego, ekspertów z Komisji Europejskiej, z Parlamentu Europejskiego, ale również i przedstawicieli rządu, którzy mam nadzieję będą słuchali tego, o czym my mówimy, właśnie po to, żeby ten kongres nie był takim kolejnym spotkaniem, jak pan redaktor zauważył, na którym się spotkamy, rozjedziemy i zapomnimy, tylko po to, żeby przedsiębiorcy po pierwsze podzielili się z nami swoimi problemami, o które mamy w miarę zdefiniowane, ale być może są jakieś, o których jeszcze nie wiemy.
No właśnie, wejdę panu w słowo, to jakie są te najpoważniejsze problemy małych i średnich przedsiębiorców?
No tak jak w tej chwili zauważyłem, przeskoczył aspekt prawny i legislacja, która dosyć długo trzymała się na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o problemy przedsiębiorców, przeskoczyły koszty funkcjonowania przedsiębiorstw. No wynika to z wielu aspektów. Mamy geopolityczne uwarunkowania, czyli wojna na Ukrainie, co powoduje między innymi kryzys energetyczny i ogromny wzrost kosztów funkcjonowania, jeśli chodzi na przykład o koszty energii. To są elementy, na które wpływ mamy bardziej lub mniej, ale jeśli zaczniemy o tym mówić i pokazywać, co boli przedsiębiorców i co jest przyczyną na przykład wielu naprawdę życiowych decyzji o na przykład zamknięciu czy likwidacji swoich firm i w jaki sposób te problemy próbować rozwiązywać, bo bez dialogu i bez takiej współpracy przedsiębiorcy sobie rady nie dadzą.
Myśl przewodnia tegorocznej edycji kongresu jest w tłumaczeniu na polski: kształtuj przyszłość już teraz.
Ambitne to jest bardzo.
Bardzo ambitne, ale to jest dokładnie ten aspekt, o którym mówię, czyli Shape the Future, jak to nazwaliśmy dla naszych również partnerów zagranicznych. To jest element, który pokazuje, że jeśli nie weźmiemy tak faktycznie w swoje ręce tego losu, który dookoła i tych uwarunkowań, które dookoła nas są, to niestety nikt za nas tego nie zrobi, bo tak faktycznie przedsiębiorcy to już nie są czasy, kiedy poradzą sobie sami. Przedsiębiorcy zostali obciążeni wieloma kosztami, które wynikają między innymi z tego Zielonego Ładu, czy z Fit for 55, czy z ESG, czyli likwidacji śladu węglowego. To są wszystko koszty, które ktoś musi ponieść. I w momencie, kiedy dostajemy niestety tylko koszty, a nie dostajemy żadnych rozwiązań, ani dróg, które możemy przyjąć, żeby te problemy rozwiązywać, no to to jest bardzo trudne do uniesienia. My musimy zastanowić się nad tym, żeby tak naprawdę zbudować długofalową strategię dla rozwoju biznesu i nie polegającą na tym, że będzie tam tylko wiele obciążeń, które przedsiębiorcy dostaną, tylko musi tam być wyznaczona droga dla zrównoważonego rozwoju biznesu, obejmująca na przykład jakby uzasadnienia cyfryzacji, automatyzacji procesów, ujmująca oczywiście też sztuczną inteligencję, no ale wszystkie te problemy, które też wiążą się z tym, że wprowadzenie idzie w parze z tym, jakie problemy nas spotkają, czyli zagrożenia, które wynikają z tego typu rozwiązań, nie mówiąc tylko o codziennych procesach, ale nawet to, co nas teraz już spotyka, czyli wyrafinowane metody na przykład okradania firm czy próby wyłudzania pieniędzy.
Ale jeśli mówimy o pieniądzach, to przed przedsiębiorcami chyba w miarę dobry czas, bo będzie zastrzyk pieniędzy z KPO. O tym też będziecie dyskutować.
Będzie zastrzyk pieniędzy z KPO i już w tej chwili funkcjonuje wiele funduszy, agencji i różnego rodzaju środków, które przedsiębiorcy są w stanie użyć, ale niestety nie mają pojęcia, że są w stanie po te pieniądze sięgnąć. I to są też elementy, gdzie zaprosiliśmy partnerskie agencje, partnerskich nawet i aniołów biznesu, czy fundusze, które zajmują się tego typu inwestycjami, po to, żeby przedsiębiorcy wiedzieli, gdzie zadzwonić, gdzie poszukać. To zresztą jest takim naszym marzeniem, żeby stworzyć taki portal i o to zabiegamy. Już są rozmowy dosyć konkretne. Portal, gdzie przedsiębiorca jednym kliknięciem zdefiniuje swój problem albo potrzebę i tam będzie w stanie jednym kliknięciem znaleźć źródło finansowania, żeby ten problem rozwiązać bądź tą potrzebę zrealizować.
Panie prezesie, przeglądałem agendę kongresu i jeden panel dyskusyjny brzmi tak. Kobiecy punkt widzenia, czyli mówić będziecie o tym, że na stanowiskach kierowniczych w biznesie przybywa kobiet, ale to też jest wyzwanie i to nie tylko dla kobiet.
Oczywiście, że nie. No, ani ja, ani pan redaktor może można powiedzieć wprost tego nie zrozumiemy, bo będziemy starali się obserwować, śledzić i naśladować to, w jaki sposób kobiety rozwiązują problemy nie tylko w biznesie. To tak troszkę pół żartem, pół serio, ale faktycznie, szanowni państwo, akurat ten Pierwiastek kobiecy, nazwijmy go w ten sposób, dosyć u nas w Izbie jest mocno widoczny. Zresztą same nagrody i gala, którą organizujemy wieczorem, pokazuje, że wśród nagrodzonych, z 6 nagrodzonych są 3 kobiety. Jest Dominika Kulczyk, pani Beata Drzazga i to pokazuje też, w jaki sposób my patrzymy na biznes, nie patrząc tak faktycznie na płeć, ale to jest dowód na to, że ten pierwiastek kobiecy ma bardzo duże znaczenie dla rozwoju biznesu, dla rozwoju tak faktycznie naszego, w naszym przypadku regionu, ale też i polskiej gospodarki.
To jeszcze jeden wątek ważny dla tego kongresu, bo to kongres, który zbiega się z dwudziestoleciem przystąpienia Polski do Unii Europejskiej.
To jest też bardzo ważny element, bo rzeczywiście rok 2004 maj zmienił naszą rzeczywistość
No, wszystko zmienił tak naprawdę.
drastycznie, ale w sensie pozytywnym tego słowa znaczeniu oczywiście. Zostaliśmy zupełnie w innej, zostaliśmy w kraj w zupełnie innej rzeczywistości. Pojawiły się środki, pojawiły się inwestycje, pojawiły się rzeczywiście zupełnie nowe rozwiązania, których wcześniej nie byliśmy w stanie uzyskać. Więc to jest jeden z kluczowych momentów w dziejach przede wszystkim polskiej gospodarki. Nie mówiąc o roku 89, ale ta zmiana spowodowała, że staliśmy się wiarygodnym partnerem dla partnerów z Zachodu, z Europy, ze świata.
I wejdę panu w słowo, i to jest nawet tak, że patrzą na nas nasi sąsiedzi z zazdrością, chociażby Słowacy.
A już teraz nawet nie Słowacy, bo dzisiaj pojawiły się też, przepraszam, w dniu wczorajszym pojawiły się informacje o tym, w jaki sposób polski eksport dogoni już i przegoni właściwie eksport rosyjski i bardzo szybko goni przede wszystkim statystycznie, jeśli chodzi o procentowo, eksport chiński, co było dla mnie zaskoczeniem, ale to pokazuje, jak przedsiębiorcy ciężką pracą są w stanie tak faktycznie zbudować kapitał nie tylko swój, nie tylko jako firmy, ale również i polskiej gospodarki, bo jak zauważymy, w tej chwili około 120 tysięcy firm z Polski eksportuje już swoje produkty, a około 20 tysięcy firm swoje usługi. Więc to nie jest mała grupa przedsiębiorców, którzy są zainteresowani rynkami zagranicznymi. O tym też będziemy rozmawiać. Wczoraj mieliśmy kilka kolacji z zagranicznymi delegacjami, które do nas przyjechały ze Stanów czy z krajów afrykańskich, gdzie rozmawiamy o tym nie tylko, żeby zainwestować w Polsce ich pieniądze, ale też po to, żeby zdobywać tamte rynki. Więc my rzeczywiście staramy się jako tak faktycznie, no może i znacząca izba, ale z perspektywy polskiej gospodarki niewielka izba, budować ten kapitał i potencjał eksportowy naszych firm, budując na przykład nasze oddziały, gdzie w tym roku tylko otworzyliśmy oddział w Düsseldorfie. Będziemy w tej chwili, myślimy o rynku łacińskim, ale o tym wszystkim dowiedzą się Państwo już za 2 godziny na Europejskim Kongresie Małych i Średnich Przedsiębiorstw.
Za 2 godziny i 10 minut dokładnie.
Zapraszamy.
Tomasz Zjawiony, prezes Regionalnej Izby Gospodarczej w Katowicach, był gościem Radia Katowice. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję i do zobaczenia na kongresie.
Radio Katowice.